Okej, halo miśki, tutaj kilos53 w kontynuacji Jamesa Bonda. Znaczy to nie jest kontynuacja Jamesa Bonda, to jest James Bond Nightfire ciąg dalszy, właściwie tak powinienem to ująć, a nie ująłem, bo jestem takim, kurczę, abderytą cholernym, ale staram się to naprawić, moi kochani, dla was, więc penetrujemy dalej, penetrujemy coraz głębiej, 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 jak źle by to nie brzmiało w moich ustach. Cóż, to chyba tyle. Właściwie nie wiem, po co tu przyszliśmy, coś tu, tu musi być w tym jakiś cel, to jest główny komputer, ja myślę, że to trzeba go zniszczyć, bo tak mi się wydaje. Albo nie. Tu jest snajperka. Warto wspomnieć. Czemu ja mam 100% do snajperki. Właśnie, pobawmy się trochę snajperką. Dlaczego nie? Przecież to można traktować jako taką broń do walki, kurczę, nawet w bliskich starciach, tak mi się wydaje troszeczkę. Nie wiem, co tu trzeba zrobić, naprawdę nie wiem. Myślę, że trzeba zniszczyć monitory, bo to na pewno one, to na pewno jest ich wina, na pewno one odpowiadają za wszystko. Ja to wiem po prostu. Okej, trzeba się jakoś dostać tam i jakoś dezaktywować te cholerne połączenie dziwne. Aha, tędy mogę wskoczyć, tam mogę i na pewno wyjdę w tamtą drugą stronę. Nie, coś tu trzeba zrobić, kurczaczki. Nie ma tu żadnego klawisza klik. O, kurczaczki. A! Co to jest? Co to jest? Co to się stało? No, co to się stało? Aha, że mam Co mnie tam strzeliło? Nic mnie nie strzeliło. Ja nie wiem już, co się dzieje. Nie wiem, po co te walizki są. Czy one są tak po prostu for fun, czy... Nie, wiecie co, może to po prostu tyle. Może właśnie tutaj trzeba było zajść po te walizki, a właściwie dalej kontynuujemy chód w kierunku tych całych transportowców. Furgonetków, Boże, furgonetek transportowych. Tylko gdzie tu było zejście na dół, moi drodzy? Ja już nie pamiętam. Nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle. Taki Bartosz w ogóle, taki Bartosz biedny, nieogarnięty. Tędy, dobra. Schodzimy jeszcze niżej, jeszcze niżej, a potem kurde ta droga na górę. Współczuję temu biednemu Bondowi. Tak, życie, no życie się z nim nie cacka po prostu, tak można powiedzieć. Myślę, że nawet trzeba. Boże, ile tam, ile jeszcze pięter? Chociaż nigdy nie patrz w dół, jak schodzisz ze schodów. Ale nigdy nie patrz w górę, jak wchodzisz. To jest w ogóle zadanie. Ale musicie mi przyznać, że jestem całkiem niezły, prawda? Wow, tu takie jolo, że mi normalnie schody zniszczyli gnoje. Ja bym jeszcze tak, jeszcze bym trochę pogalopował i nagle bęc! Okej. I teraz się zaczyna. F5, ale tutaj dymu! Ale co ty dla mnie? <laughs> Ja pójdę bokiem i skoczę tędy. Dzień dobry. Halo miśki, tutaj kilos53, co dla mnie macie? Aha, śmierć. Śmierć, Kilos, śmierć! Nie otworzy drzwi, nie otworzy, nie otworzył drzwi, to ja mu otworzę. Ha! I co? I co? I co? I co? I co? I co? Ale bardzo ładne podkładeczki też sobie taką ja nie mam podkładki pod myszkę, to jest w ogóle jak dla mnie strasznie upokarzające. A my tam byliśmy chyba na dole, prawie? Prawda? Prawie, nie jestem pewien. Jedno życie nie zapisuję, idziemy na jolo.
Idziemy na YOLO, to jest takie piękne stanie YOLO. To określa po prostu wszystko. O co się dzieje? Jakie tu się wiksy dzieją, ten budynek się cały normalnie rozpada przy mnie. Teraz nie mamy już w ogóle życia. Nie, nie gin teraz, killerku. Chciałem <laughs> powiedzieć killerku, kilosku. Nie, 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 nie! O, zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas, kolego. Ale spróbuj. A jeszcze miałem, kurczę, dwa życia, to w sumie <laughs> dużo nie straciłem. Ale co ja tam wiem? Nie strzelajcie. Nie strzelajcie, hopy! Swój! Takie tam śląskie klimaty. Coś ja nigdy nie umiałem mówić po śląsku, a strasznie mnie to jara, wiecie? Przez pewien okres czasu za młodu uważałem to, że jakaś ujma dla języka polskiego, że to ta gwara w ogóle nie odzwierciedla, nie ma takiego własnego piękna swoistego, a gdzieś po jakichś latach doceniłem też właśnie ten fakt tego ukrytego piękna gwary. I powiem wam szczerze, że cieszę się. Przez tak długi okres czasu myślałem, że śląski to jest, że nie istnieje język śląski, jest to tylko jakieś dziwne poniemieckie przyzwyczajenie, a duży błąd z mojej strony, bo to jest piękny język. Nawet w Euro Truck Simulator jest taki kurde śląski, nie? W ogóle nie zastanawiam się, czy by nie nagrać tego Euro Truck Simulatora. Chociaż ja teraz wszystko nagrywam, to jest też takie ciekawe. Zauważyliście, moi kochani, że ja teraz wszystko nagrywam? Co wy, znaczy nie nagrywam nowych gier oczywiście, bo co ja głupi, ale... A mam zamiar nagrać Lego Marvel Super Heroes i wplątać je jakoś. A! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw pana! Zostaw pana, Heniu! Proszę, już tu spokojniutko. Mam w planach jeszcze właśnie wprowadzić te Lego Marvel Super Heroes. No, ale to zobaczymy, co z tym będzie. To zależy też dużo od Carbona, a Carbon ma teraz... Czy właściwie co ja tam będę mówił o Carbonie, nie będę go obgadywał na wizji, bo jeszcze sobie zobaczy, potem będzie nie wiedział, że go obgaduję i to będzie taki w ogóle wstyd. To jest najgorsze, ja kiedyś taką sytuację miałem, że... Łopsi dopsi, koleżko. Boże, co ja powiedziałem w ogóle? Jak ja jestem żałosny czasami na tych grach. Łopsi dopsi. Jak kiedyś moja kariera prawnicza zostanie zrujnowana przez te filmy, to... <laughs> To wam powiem. Strasznie chciałbym, żeby ten kanał był taką moją... Co się stało? Tu mnie przekręciło obrazek. Myślę, że to było celowe. Tu się celowo coś stało. I biurko tutaj wybuchło nieładnie. I klawiatura tutaj nie ma spacji. Czy ma spację? Ma spację? Ma enter? Tak, ma najważniejsze przyciski, więc nie ma problemu. Jeżeli, kontynuując moją myśl, chciałbym, żeby ten kanał był takim moją taką, nie wiem, chlubą rodzinną. Że wiecie, nie tylko ja bym z tego korzystał, tylko też potem na przykład osiągnąłbym wiek emerytalny i przekazał ten kanał moim dzieciom i to by było takie naprawdę fajne. Strasznie bym tak chciał. Że wiecie, wyobraźcie sobie Kilos53 i na przykład jest: o, witajcie moi kochani, to ostatni odcinek z Kilosem 53, od jutra przyjmuje fuchę mój syn. Mały Kilos 54. To było super. Naprawdę, tak mi się marzy, żeby...
Someone from maintenance is needed in the main stairwell.
Halo?
There has been a problem reported on 11.
It's been a problem 11. Coś mi po japońsku chędoży. O, wow, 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 wow. W ogóle mogliśmy iść najpierw na górę, bo poszedłem w dół i myślałem, że się wrócę do góry, a tu dupa, więc pewnie najprawdopodobniej nie zniszczymy sieci komputerowej. Pewnie to było quest na górze, a na do... I strasznie, strasznie boję, że mam teraz rację i to był... Coś mnie strzela. Jakiś snajper. Ile jest jeszcze pięter w dół, ja się pytam. Nie wiem, co na mnie strzela, no. To jest takie niemiłe. Take cover, take... Ninja! Ojejku, zaczyna się problem. Ninjusie. No ho, walnij mnie, no, walnij mnie. No ale go debila zmyliłem. A to nie są ninja, to są słoty. Gdzie ty uciekasz? Ale koleżka głupi. Teraz, ale oni mają tą fajną broń, która się nie... A, zabiłeś tę miłość, gnoju, i krew jasna mnie zalała. Jeszcze raz. Spokojnie się. Co mnie bije, no? Coś do mnie strzela, coś do mnie strzela, mój konie, już nie wiem, coś mnie strzela. Alleluja! Zabili mnie. Poczekajcie, pomyślmy. Co może do mnie strzelać? Może coś za mną biegło? Halo? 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 Może coś na dole? Coś na górze? Co do mnie Aha! It's you, it's you, it's all for you. It's all because of you. Dobra, już zaśpiewałem tak ładnie po angielsku Lanę Del Rey i pozdrawiam, <laughs> pozdrawiam ją, pozdrawiam Lanę Del Rey, no. Ale gnoje. I znowu mnie zabiją, znowu mnie zabiją, znowu mnie krew jasna zaleje. Wiecie, jak ja nie lubię, jak mnie krew jasna zalewa? To jest takie niemiłe. Padnij. Dobra, i my zrobimy takiego joke'a. A ja wam pokażę jakiego. Czekajcie. Klik. Niech tu sobie moja... Uuu! Zabij ją, zabij, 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 moja miśko. Zabij moja misko. Czemu ja do tego mówię misko? Dlaczego to piękne urządzenie tam nie działa? Może dwóch zabiła. Jeden pobiegł za mną. Zostaw mnie. Albo walnij mnie, no. No walnij, no, no. Gdzie uciekasz? Walnij. Ale jolo. Walczy moja walizka. Zabij moja walizko. Walizko, wybieram cię. Ej, chyba ich zabiła. Nie, no co jest za bezczelne. Nawet nie zajęli się moją walizką, walizkę przekabacili. Pewnie zapłacili tej cholernej zdradzieckiej walizce. A zabiję tego gościa, żeby mi życia nie odejmował. Pokaż się. Hello.
Padł. F5. Nie, musimy sobie jakoś poradzić. To nie jest tak, że my nie możemy. To jest po prostu... Wszystko zależy ode mnie, prawda, moi kochani? To ja jestem panem swojego losu! Zabiję cię, głupia ninjo! No walnij mnie, no walnij, no walnij mnie, no walnij mnie, no walnij mnie, no walnij. Ała, nie bij tak mocno. Nie bij, skarbie, nie? Nie bij mnie. Nie bij mnie. Okej. No i superaśnie. Daliśmy radę, co prawda nie mamy życia i nie wiem, czy zaryzykować i zapisać, ale... Kurczaczki, nie mogę wziąć tej fajnej broni. Coś mi jest na pewno niepotrzebne. Co mi jest niepotrzebne? Ty jesteś mi niepotrzebny. A co ma więcej amunicji? Nie, to ma więcej. Ty mi jesteś niepotrzebny. Jak to cię wyrzucić? Kurczaczki. Nie wiem, tu się jakoś dziwnie przeładowuje. J, K, L, P, O, K, U, Y, T. Whoopsie, say team. Say team T. Nie, ja nie chcę nic mówić teamowi. Q, D, S, X, X, C, W, B, N, M, K, L, J, H, G. O, G to są gadżety, nawet nie wiedziałem. No chcę to zabrać! Dlaczego nie? Boże, kochany! Idę stąd, bo to się dzieją dziwne, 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 złe rzeczy. Mam nadzieję, że już mnie nic nie zaskoczy. Żeby mi tu stąd nie wybiegli. No. No i tak ma być, moi drodzy. Wow, wow, wow. Coś tam normalnie ciśnie. O, wyjście, fajnie. Miło, miło, miło. Całkiem miło, że już wyjście jest. Bardzo mi się podoba. Mhm. Boże, ile tutaj zadań, ile zadań. Mam nadzieję, że to nie jest takie coś, że ja mogę sobie wybierać co najpierw, nie? Bo...
Attention! We have an intruder in the building.
I patrzcie to.
Everyone stay alert.
Turururu. Przepraszam, że to było takie świńskie. Że jak ja bym był świnią jakąś, ale... Ale tak chciałem zrobić, żeby było milej. Wow, tutaj w ogóle się coś uruchomiła, jakaś pułapka. Jakieś lasery tu zamontowali szybciutko, na szybko. Tam jest ajajajku. Ale to nie może być tak, że ty mnie bijesz, a ja nie. Patrz, następny, no. Alleluja, krew mnie jasno zalała, albo zalewa. F9. Już mam pomysł, co z tym zrobić, czekajcie. Otwórz drzwi. No i wracaj, wracaj, misiu. Zaraz wróci. Okej, padł. Come on, bitches, I'm ready for you. Myślę, że on ma jakieś problemy ze sobą, dlaczego strzela po szafkach. Ale już ukróciliśmy te problemy. Jolo, ale tu coś tu z jakieś przemeblowania robią, nie podoba mi się to. Tabem to mogę zabrać, a ja głupi. Aha, musisz porzucić jedną broń, albo podnieść inną. Ja nie chcę porzucać nikogo, wystarczy, że porzuciłem już jedną dziewczynę. Pff, takie tam joke'i. Chociaż właściwie nie joke'i, takie mam problemy teraz, ale nie chcę o tym opowiadać na wizji, wiecie? Powiem na live'ie, albo na czymś takim fajniejszym. Co ja mogę tutaj... No, akcję wyrzuć. Reload, use, drop item T. Nie, to jest akurat bardzo przydatna broń. Dlaczego? Nie chcę też, ciebie nie chcę. Dobra, gdzie jest famas? To nie jest famas, ale w moim języku to jest famas i koniec. Jest ładny, wygląda jak famas. Giń! I zobaczcie, jak zabija.
Wow, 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 wow. O, o! Nie strzelaj do mnie, walizeczko, skarbie, kochanie. A, głupie te walizki jakieś, w ogóle nawet nie strzelają, a jak strzelają, to jakoś słabo. Ale mnie trafił pan ninja! Nieładnie, bo mnie krew jasna zalała. Jeszcze raz. Janek Wiśniewski padł. Jolo, co ten pan robi? Okej, on chyba nie wie, że jesteśmy za jego plecami. Słuchaj, Stefan. Ja wiem, że różnie między nami była. Giń, szmato! Przepraszam. Jakiś dziwny tu wyskoczył z kurde stąd i poleciał. Ale co ja się będę... Dobra, czekajcie. Rozstrzelam tę walizkę. I do tyłu, i do tyłu, i do tyłu, do tyłu, lalala, przeładujemy. Nie wiem, czy zaryzykuję. A zaryzykuję, bo jestem jolo. A nie mo, to kurczaczki, będzie się działo. Będzie. O nie, typ, ale mi granata posłał. Szybko, kilosek, uciekaj. A nie, to jakiś głupi granat. Jakiś głupi, niepełnosprytny granat. A, bo to następny jest. Ale głupio zrobiłem, że zapisałem kilos, ty gnidosie jeden. Gnidosie. Co to w ogóle za wyrażenie jest? Co ja tworzę? Jakie neologizmy jeszcze stworzę? Giń. Dobrze. F5 i teraz na jolo. Hup! Przepraszam, przepraszam. To jest problem, że ja nie mam żadnych płytek. Okej, co ja mam zrobić tędy? Opsi! Wiem już, co zrobić, soreczka. Kliknąłem takim normalnie. To było silniejsze ode mnie właściwie, wiecie? Ale patrzcie, co ja zrobię. Ups. Bum, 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 god damn it. A to jeżeli ja mogę robić bum, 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 to dlaczego mam nie zrobić tu? Piękny bum, bum, bum. Super, mnie się podoba, ja mogę robić takie bum, bum, bum codziennie. Idziemy, nie mamy mało amunicji do tego, moi drodzy, mało. Czas tu, kurde, szyby pękają na mój widok. Znaczy, <laughs> przepraszam. <laughs> Ale się pojechałem. Nie zawsze powtarzam, że najbardziej na świecie potrafię się zranić ja sam siebie. Ja sam tylko. Tak jakoś najmocniej na świecie ranię się ja sam zawsze. Przez takie jakieś krytyczne podejście do siebie bardzo, wiecie? No ale to takie anegdotki tam z życia Kilosa. Bo ja ogólnie, kurczę, coś wam powiem, moi drodzy. To jest takie głębokie i zaraz się z tym podzielę, ale to za chwilę, jak zdejmę tego gościa ze snajperki, bo mnie strasznie denerwował. Strzela też do szafek, ten człowiek też ma jakiś problem. Ewidentnie. Ich tam trochę jest. Ale niedobry człowiek. Teraz będziemy ginąć na hita, a ja się nie denerwuję dzisiaj, bo mam tak dobry dzień, wyobrażacie sobie? Straciliśmy okazję, żeby się pośmiać, bo właściwie jak ja się zawsze tam ginę, to wy się śmiejecie, nie? Bo jesteście tacy, tacy mili. Takie miłe hopy i panienki. No, jaka jest szansa, że ja tam trafię? Jolo, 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 jolo. O Boże, ile ich tam jest? Boję się. Mogę tędy?
A mogę, ale super. Ej, nie, to mi się podoba, to mi się strasznie podoba takie coś, że ja mogę sobie tędy wejść, przejść i w ogóle za mną będzie ktoś biegł, czy ktoś obok mnie? Kto za mną strzela? Kto za mnie? Kto za mnie strzela, jolo? 5 zł dla tego, kto za mnie strzela. Plenie se strasznie. Opcji, ale dostałem, to chyba z drzwi dostałem po prostu takim kopem. Idziemy w poszukiwaniu życia Kilos Part 1. Musimy znaleźć jakieś zdrowie dobre, takie miłe dla nas. Albo nie. Zrobimy inaczej. Od razu wyskoczymy z tego całego burdelu. Superaśnie. No i w drogę. Tu nawet nie otwieram, bo po co? Może da się im jakoś ominąć, no ludzie spokojnie. Gabite. Na pewno nie wszystkie... Na pewno nie zawsze... Na pewno z... Kurczaczki, mam problem teraz, powiem wam szczerze, jak ułożyć zdanie, to mnie strasznie boli. Z pewnością nie za każdymi drzwiami czeka nas śmierć. Dlaczego strzelam po ścianie? Pytanie numer 1 za 100 punktów, bo myślałem, że tam jest miejsce tych security guardów w ogóle i tego typu sprawy. Nie mogę otworzyć, bardzo mi się to nie podoba. Tam jest ta kamera, zniszczę ją. A niech ma. A niech ją! A niech ją! Teraz, moi kochani, pytanie, czy ja mogę się jakoś przedostać na dolne pięterko. Tu jest woda! Coś mi krzyczy jakieś mamą, mamore i w ogóle... Joleczko! Co się dzieje? Boże, widzieliście to? Jolo, mamole i mi zaczęli wszystko na strzel... Ja dzisiaj strasznie się źle wypowiadam. Bardzo mi się nie podoba moja dykcja. Przepraszam. Mam nadzieję w takim razie, że można obejść jakoś ten pokój. Bo jeżeli tak, to ja się bardzo cieszę. Jeżeli nie, to trudno. Mamy bardzo mało życia i to mnie niepokoi. I wiecie, co właściwie zrobimy? Spróbujemy ich stąd jakoś zajść, no bo co innego, prawda? Dobra, jeden padł i subcio. Co dalej? A, dobrze, może mnie przestrzeli przez szafkę. Tak chciałem sprawdzić, wiecie, to była taka profilaktyka właściwie. Znaczy, nie profilaktyka, a raczej rekonesans. Dzień dobry. Okej, a, to było piękne, F5. Bo to takie było... O, jakiś laser tu widzę. No, piękne, F5. I następny laser tu widzę. A, Holender mnie zabił, a już byłem pewny, że go dopadnę. Ojeju. A, jeszcze raz spróbujmy, bo może tym razem się uda, moi kochani. Proszę bardzo, jaka mina biedna taka, ojeju, jeju, że coś mi się stało, Boże kochany Jezusie. Gdzie jest życie? Mówcie po dobroci, bo będziemy się musieli pobić jakoś. Tu jest życie. Życioko, żyćko, żyćko, moje kochane żyćko. No super, dużo życia w sumie, dużo życia. Dużo życia przede mną. I jolo, zbieramy ammo, bo to się przyda. Przeszukajmy ten pokój, bo jak ja tu zostawię gdzieś jakąś kamizelkę kuloodporną ze sobą, to się zdenerwuję. O, proszę bardzo. Jakieś kuźwa torby na śmieci, życia full i już jest okej. Ludzi tłum, życia full. Czego chcieć jeszcze od siebie, od siebie, siebie. I teraz się zaczyna, moi kochani, jazda stulecia.
Zaraz mi tam powyskakują z góry i zaczną strzelać. Łopsi. Aha, dobra. Zamykają się przejścia, kumam czacze, wyciągam snajperę i... Wyciągam snajperę, zakładam kominiarę i czekam na bunt, czekam na wszystkich przeciwników Jamesa Bonda, jolo, jolo, jolo. Pyk. Strasznie ciężko się operuje tą snajperką. Dobra. Kamelany, sodundy baleny. Dobra, zaczyna się. Vamo amore. Dlaczego oni mi krzyczą vamo amore? Wszyscy bardzo dziwnie strzelają tutaj i niszczą. Niszczą mi tu jakieś... Niszczy się wszystko. Boże, jak pięknie się niszczy i znika. Pojawiam się i znikam. Niszczę i... Dostał. Za to kocham takie snajperki. To one są cholernie celne. Ojejuniu! Dostał, ale oni pięknie odlatują do tyłu, naprawdę. Zaiste. Co oni robią w ogóle, kurde? Zestrzelają zewsząd. Sobie zdemolują ten cały budynek, a ja zaraz stąd wychodzę i już mnie nie będzie. Więc nie wiem, po co to się tak denerwować. Patrzcie to. Chcieliście to? To był tak zwany skok z podskoku. Znaczy, przepraszam, strzał z podskoku, tak miało to brzmieć. Halo? No i spoko. F5 jeszcze raz. Boże, ale oni są naprawdę nawaleni, jacyś na haju, nafukani można by rzec nafukani, naprawdę. Opsi! Dzong tak zwany, to był taki unik. Dzong to jest po koreańsku unik. Nie to, że ja mówię jakieś bez sensu rzeczy w ogóle dzisiaj, nieskładnej. Ale jaja. Dobra, jeszcze ich zabiję, bo słyszeliście już stopa. Z pewnością wiecie, co to oznacza na tym kanale. Także zabiję tych, co są dla mnie niemili i już będzie w porządku. O, tutaj ktoś jeszcze jest niemiły dla mnie. A, poczekajcie, patrzcie to. Łopsi, łopsi, łopsi. Kto to był? Nie jestem pewien, czy oni mi po prostu tak nie otwierają drogi przejścia do jakiegoś następnego levelu. Nie jestem pewien, co się dzieje. F5 i co? No i chyba to tyle, moi kochani. Opanowaliśmy sytuację. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mnie strasznie. I nagram jeszcze jeden, bo muszę mieć przecież 3 odcinki Jamesa Bonda, bo Jamesa Bonda jest 3 razy w tygodniu. Boże, jaki to jest... Jaki to jest takie bogactwo po prostu, że James Bond jest 3 razy w tygodniu, to się po prostu w głowie nie mieści. No cóż, moi kochani, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do komentowania, łapkowania, subskrybowania i trzymajcie się, cześć i bye.